Dzisiaj klocek próbuje dostać się do nieba. Miejmy nadzieję, że mu się uda. Ja cię kręcę, widzicie, ile klocek popełnił grzechu. Bardzo dużo, 22 miliony 222 222. A jakie grzechy klocek? Nie no, klocek tego nie zrobił na pewno. Dobra, o co tu chodzi? Klikamy i przechodzimy dalej. Nie no, musimy podcinać ludzi. Patrzcie, możemy zrobić mnożacz pieniędzy. Przypominam, o 13 codziennie są odcinki u Klocka, także wbijajcie, a jak zostawicie lajka i będzie dużo lajków, to będą częściej odcinki, jeszcze częściej niż codziennie. Będą dwa dziennie, to jest <laughs> bardzo dużo odcinków. Dobra, podcinamy ich, na pewno ich przegonimy. Co to jest? Darmowe nagrody? Dawaj, darmowa nagroda. Muszę dołączyć do naszej grupy i polubić. O kurde. Dobra, dawaj, dawaj, przechodzimy, jesteśmy 24. I ja bym chciał jeszcze ulepszenia, ale to musimy poczekać. Patrzcie, mamy tutaj level, nie? I musimy sobie ulepszyć, żebyśmy mieli szybszy level. Jak będziemy mieli szybszy level, to dzięki temu będziemy mogli po prostu lecieć dalej. Także lecimy, lecimy z levelem dalej. Jesteśmy 23, klocek jest 23. Patrzcie, tam jest klocek 2. Siema klocek 2. Co tam klocek 2? To jestem klocek, to ja klocek. O, kto tam do tyłu idzie? Czemu? Co się stało? Dobra, idziemy dalej. Myk, podcięty. I jeszcze raz podcinamy. Chyba jak podcinamy, to wtedy więcej zarabiamy, a klocek chce więcej zarabiać. Klocek chce być super bogaty. Myk, myk, myk. 2 miliony musimy nabić. Mamy słaby. O, w ogóle co to jest? Coś do kręcenia. Dawaj, kręcimy, kręcimy to 500 tysięcy. No nie jest to nie wiadomo jak dużo, ale coś tam zawsze dla klocka jest. Myk, podcinamy znowu. My chcemy tutaj być. Ty masz tylko milion grzechów, my mamy więcej, więc chcemy być wyżej, bo jesteśmy lepsi, mamy więcej grzechów. Tak chyba na tym to polega, jeżeli chce się dojść do nieba, co nie? Prawda, prawda? A w ogóle subika zostawcie, jeżeli nie zostawiliście. Zachęcam do subika, zachęcam wszystkich widzów do subowania, jeżeli ktoś nie subuje, zachęcam. Dobra, lecimy dalej, 18 miejsce, ale my jak burza, idziemy do przodu. Patrzcie, kto tam stoi, czy to jest Bóg? Dobra, podcinamy dalej, myk, jesteśmy dalej o wiele, jesteśmy na 17 miejscu. Miejmy nadzieję, że nikt tam nic nie zrobi. Czemu jesteśmy dalej? A, bo ktoś wszedł, dobra, patrzcie. I teoretycznie, jakbyśmy w sumie nic nie robili, w sensie stalibyśmy, teoretycznie powinniśmy dojść do pierwszego miejsca, ale my chcemy jak najszybciej, my będziemy ich podcinać, bo chcemy ich podcinać, bo jesteśmy chamy, uda nam się, zobaczymy za którym razem. Patrzcie, ile zarabiamy w ogóle tutaj, patrzcie, po milion praktycznie, wow, i to więcej chyba expa dostajemy, co nie? Musimy podcinać, bo jak podcinamy, to wtedy dostajemy więcej expa i możemy szybciej iść, jest super, jesteśmy na 14 miejscu, za godzinę na pewno nam się uda. Nie no, tak serio, to miejmy nadzieję, że szybciej, bo klocek się popłacze, jeżeli nie, a klocek chce być w niebie. Chcę zobaczyć, jak wygląda w niebie, bo to jest ciekawe. My klikamy dalej i lecimy dalej.
Mamy tu emotki w ogóle, możemy łuk zrobić. Łuk dawaj. Czemu nie działa nam emotka? Czemu klockowi nie działa emotka? Nie wiem, o co chodzi. Dobra, nie będziemy trollować. Miejmy nadzieję, że nas nikt nie stroluje. Mamy nowy poziom, szybszy czas odliczania. Nie wiem, co to robi, ale bierzemy to, bo klocek chce szybszy czas odliczania i lecimy dalej. 10 milionów potrzeba. Jesteśmy na 10. miejscu. 10. fajne miejsce. Ale chyba zarabiamy coraz więcej za każde miejsce. Tak się klockowi wydaje. Myk i podcinamy dalej. Jesteśmy na 9. miejscu. 9! Ale super! Klocek jest zadowolony z 9. miejsca, ale fajnie. Dobra, lecimy dalej. Ja cię... Ej, nie, czemu? Dobra, jesteśmy na 8. i tak miejscu. Patrzcie, ile zarabiamy i miejmy nadzieję, że nikt nas nie przegoni. O nie, gościa wywaliło. No niestety, ktoś go chyba strollował. Myślę, że nigdy nie byłem tak spokojny w grze. Tora napisała. Napisała albo napisał. Chyba napisała. Tak mi się wydaje, że to kobieta. Dobra, lecimy dalej. Patrzcie, jesteśmy już na 5. miejscu. Wow. Ej, czy to tak szybko pójdzie? Nie, no nie wierzę w to, że to będzie takie proste. Ktoś nas podciął, nie wolno nas podcinać. Klocek jest wkurzony. Następne, dobra, bierzemy z powrotem piąte miejsce. Gnido, oddawaj nam miejsce. Oddawaj nam miejsce. Gnido, pyk, jeszcze raz. Znowu nas pewnie, no właśnie, znowu to zrobi. Będziemy tak w kółko latać, najgorzej. Dobra, zrobimy tak. Wydaje mi się, że to będzie dobry myk, że poczekamy sobie, niech nam się nagrinduje. Niech Tora przegoni tego typa z przodu i poczekamy, poczekamy. Nagrindujmy sobie pieniędzy, zabijmy sobie jak najwięcej. Jak on nas będzie próbował przegonić, to po prostu klikniemy od razu i nie będzie nas mógł przegonić, ale on chyba czeka na okazję, ale się chyba nie doczeka, przynajmniej miejmy nadzieję, że się nie doczeka. Ale się świeci w ogóle Tora, patrzcie, ja też, klocek też się chce tak świecić. Jak się tak świecić? Wytłumaczcie klockowi, jak to zrobić, ale byśmy teraz podcięli wszystkich po kolei, ale musimy czekać, musimy czekać niestety. Gnido, nie będziesz nas podcinać, nie ma szans, nie podetniesz nas, nie podetniesz nas. A Torę podcinamy. Kto tam? Ale poleciał, jaka ja... O, dobra, piąte miejsce. Ej, my byliśmy chyba już na piątym miejscu, tak się klockowi wydaje. Myk, podcinamy, chcemy być na czwartym miejscu, klocek chce być na czwartym miejscu, nie będzie na piątym. Czwarte miejsce, patrzcie, jak ty masz tak mało grzechów, więc nas nie obchodzisz, nie obchodzisz nas totalnie. Dobra, teraz czekamy, jesteśmy na czwartym miejscu, miejmy nadzieję, że nie... Kolego, kolego, nie wolno tak robić klockowi, klocek się nie zgadza na takie rzeczy. Jesteśmy gotowi na podcinanie. Miejmy nadzieję, że gościa nie wykupi za robuxy, bo za robuxy tutaj można różne rzeczy wykupić. Można bombę wykupić, można... O, aury można wykupić. Jak klocek chce aurę, ale to trzeba jakieś rzeczy robić. Dobra, to klocek nie chce jednak aury. Czekamy, czekamy. Nie ma pod... Kolego, kolego, nie podcinaj klocka. Nie da klocek się podcinać, nie da się klocek podcinać. Klocek się nie da podcinać, nie ma takiej szansy, żeby klocek się dał podcinać, bo klocek jest mistrzem tego trybu. Gatekeeper, dobra, musimy, patrzcie, to teraz tak naprawdę to chyba polega na tym, że gościu, który jest pierwszy, to po prostu ma jakiś tam czas oczekiwania i on wejdzie po prostu do nieba i my sobie będziemy mogli pod koniec zobaczyć, jak wygląda niebo. Także teraz widzę, że jest w miarę spokojnie. Tam z tyłu widzę, że tam też niedużo osób jest. Zaraz powinniśmy osiągnąć trzecie miejsce.
I klocek ma pełno hajsu, a jeżeli, mam nadzieję, że to jest tak, że jeżeli klocka na przykład ktoś zastrzeli, bo może tak zrobić, to że klocek będzie miał te pieniądze i będzie mógł sobie po prostu normalnie wrócić. Dobra, weźmiemy mnożnik doświadczenia, żeby wbić jak najwyższy level, okej. A gościa wywaliło. Co tu się dzieje? Dobra, jesteśmy trzeci. Tora jest z tyłu. Zarabiamy coraz więcej pieniędzy. O, co się stało z Torą? Ktoś podciął Torę? Co tu się stało? Klocek nie ma pojęcia. Patrzcie, mamy najwięcej grze. Nie, dobra, jest gościu. Nie, nie, nie ma. Nie ma wchodzenia przede mną. Klocek jest na trzecim miejscu, koniec, kropka. Jak ktoś będzie klocka podcinał. O, co tu się... Nie ma podcinania, patrzcie, typiara se weszła. Nie ma podcinania, koleżanko. Nie, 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 koleżanko, nie ma podcinania, nie pozwolę ci. Klocek tu stoi i tyle, i koniec, kropka. Dobra, mam następny poziom, dajmy sobie mnożnik pieniędzy. Mnożacz tak zwany według gry, mnożacz daje sobie klocek mnożacz. Nie wchodzimy przed klocka, nie ma szans, nie wchodzimy przed klocka. Klocek jest zabezpieczony pieniędzmi, klocek tu będzie stał do, nie wiem, w sumie do wejścia do nieba. <laughs> Ciekawe, ile czasu w ogóle trzeba tam stać, bo klocek nie ma pojęcia, ale klockowi się na pewno uda. Klocek sobie teraz mnoży pieniądze dzięki temu, że stoi tak daleko. Jak klocek będzie wkurzony, to będzie sobie mógł podcięcia kupić i będzie się mógł podciąć pod wszystkich, bo to jest dosyć tanie. O, jesteśmy drudzy! Patrzcie, jesteśmy drudzy! Klocek chce być drugi i lecimy, lecimy. Miejmy nadzieję, że nikt klocka nie będzie chciał podciąć, ale jesteśmy zabezpieczeni na każde podcięcie. Mamy pełno pieniędzy, więc miejmy nadzieję, że nie będziemy nie będzie nikt hamem i nie ukradnie nam. Ale chmury to są w ogóle, patrzcie, jakie niebo fajne. Ej, co tam jest? To jest chyba niebo, do którego wejdziemy, miejmy nadzieję przynajmniej. Patrzcie, klocek ma już 1 bilion i będzie miał coraz więcej, nikt nie podetnie klocka. Ale patrzcie, jak wolno level teraz leci, niestety klocek jest niezadowolony. No, chociaż nie wygląda, jakby nie był zadowolony, ale klocek jest niezadowolony z tego, że tak wolno ten poziom leci. Klocek chciałby, żeby szybciej leciał, ale niestety nie leci. Co to jest bunt w ogóle? Zobaczymy. Linia shuffle. Aha, czyli że po prostu wszystkich wrzuci w różne dziwne miejsca. Randomowe totalnie, teoretycznie. Jakby klocek to kupił, to by mógł być pierwszy, ale i tak klocek za chwilę będzie pierwszy. Więc klocka nie interesuje to, żeby takie rzeczy robić. Koleżanko, dobra, to tak robimy w takim razie. Ile jest czasu? Gdzieś tu jest napisane, ile jest czasu, żeby wejść? Klocek nie widzi, totalnie nie widzi. A nie, pyk, jest, udało się, klocek wszedł, ale jaja, klocek wszedł, klocek jest mistrzem, klocek wszedł, podciął, był hamem, ale udało mu się. Znaczy w sumie to nie byłem hamem, po prostu ktoś tam przerzucił. Mam zademonstrować dowód swojej niewinności, ale klocek żadnego takiego nie ma. Miejmy nadzieję, że i tak nas wpuszczą. To nie jest dowód na naszą niewinność, tak? Byłbyś głupkiem, gdybyś zignorował taki akt odkupienia, chyba tak można to przetłumaczyć. 3 kropki. Proszę o szansę, daj nam szansę, żebyśmy weszli. Proszę, proszę, daj nam. O nie, o nie, o nie, o nie, wrzuca nas. Nie, najgorzej, nie udało nam się, ale słabo. A chciałem wejść. Czy nie udało nam się? Jesteśmy w piekle? Czy będziemy od nowa na linii?
Jak to wygląda? O nie, klocek jest w piekle, a klocek nie chce być w piekle. Co my tutaj mamy? Lawę, możemy sobie <laughs> pochodzić po lawie, możemy się wspinać? Nie. No niestety problem jest taki, że klocek ma tyle grzechów, że klocka nie chcieli wrzucić. Ajajaj, najgorzej. Patrzcie, niby piekła jesteśmy nad nimi. Ale jaja, no dobra, no to popływa klocek. No niestety klockowi się nie udało i klocka nie lubią, klocek jest w lawie i klocek jest smutny. Klocek was nie podpuszcza, ale nie klikniecie w odcinek, który pojawia się aktualnie na ekranie, a pojawia się ich dużo. Jeżeli klikniecie, to pamiętajcie, że będą tak samo fajne jak ten.